Blockchain. Jak zarabiać na technologii przyszłości? Rozdział 1. Wprowadzenie do blockchain. Rozdział 1.2. Kluczowe cechy technologii blockchain. Zagadnienia. 1.2.1 Decentralizacja. 1.2.2 Bezpieczeństwo i kryptografia. 1.2.3 Nieodwracalność i transparentność. Definicja i znaczenie. Decentralizacja oznacza rozdzielenie władzy i kontrolowania danych na wiele węzłów w sieci, a nie centralne zarządzanie przez jedną jednostkę. W kontekście blockchaina oznacza to, że zamiast jednego centralnego serwera, rejestr danych, blockchain, jest przechowywany i zarządzany przez wiele komputerów, węzłów, w sieci. Korzyści. Odporność na awarie, ponieważ dane są rozproszone w wielu węzłach, awaria jednego z nich nie wpływa na cały system. Sieć blockchaina jest bardziej odporna na ataki i awarie, w porównaniu do tradycyjnych, scentralizowanych systemów. Zwiększone bezpieczeństwo, decentralizacja utrudnia manipulację danymi, ponieważ zmiana w jednym węźle wymaga jednoczesnej zmiany w wielu innych, co jest praktycznie niemożliwe bez uzyskania kontroli nad większością węzłów w sieci. Brak pośredników, usunięcie centralnego punktu kontrolnego pozwala na bezpośrednie transakcje między uczestnikami, co może zmniejszyć koszty transakcyjne i przyspieszyć procesy. Wyzwania. Skalowalność, w miarę jak liczba węzłów rośnie, może wystąpić problem z efektywnością i szybkością przetwarzania transakcji, co może prowadzić do opóźnień. Zarządzanie, decentralizacja wymaga efektywnego zarządzania konsensusem i koordynacji pomiędzy węzłami, co może być skomplikowane i wymaga zaawansowanej technologii. Bezpieczeństwo blockchaina. Haszowanie, każdy blok w blockchainie zawiera kryptograficzny hash poprzedniego bloku. Hash to unikalny identyfikator generowany na podstawie danych bloku, który zmienia się, jeśli dane w bloku są modyfikowane. To zapewnia integralność danych i chroni przed ich manipulacją. Podpisy cyfrowe, transakcje w blockchainie są podpisywane cyfrowo przez nadawcę. Podpis cyfrowy zapewnia, że transakcja pochodzi od rzeczywistego nadawcy i że nie została zmieniona w trakcie przesyłania. Konsensus. Mechanizmy konsensusu, takie jak Proof of Work, PoW, lub Proof of Stake, PoS, zabezpieczają sieć przed atakami i oszustwami poprzez wymóg rozwiązania trudnych problemów matematycznych, w przypadku PoW, lub przez posiadanie staku, w przypadku PoS. Korzyści. Wysoki poziom bezpieczeństwa, dzięki użyciu zaawansowanych technik kryptograficznych, blockchain jest odporny na oszustwa i ataki. Transparentność, wszystkie transakcje są publicznie dostępne w łańcuchu bloków, co zapewnia pełną przejrzystość działań w sieci. Wyzwania. Ograniczenia kryptograficzne, choć techniki kryptograficzne są bardzo bezpieczne, nie są całkowicie odporne na przyszłe technologie, które mogą potencjalnie złamać obecne algorytmy. Złożoność zarządzania kluczami, właściwe zarządzanie kluczami prywatnymi i publicznymi jest kluczowe dla zapewnienia bezpieczeństwa i prywatności użytkowników. Nieodwracalność. Definicja, gdy transakcja jest dodana do blockchaina, jest nieodwracalna, co oznacza, że nie można jej usunąć ani zmienić. Każdy blok w łańcuchu jest permanentnie związany z poprzednim blokiem, tworząc trwały zapis wszystkich transakcji. Korzyści. Zapobieganie oszustwom, nieodwracalność zmniejsza ryzyko oszustw, takich jak podwójne wydawanie lub fałszowanie transakcji. Zaufanie, użytkownicy mogą być pewni, że ich transakcje są trwałe i że nie mogą być zmieniane przez osoby trzecie.
Transparentność. Definicja: blockchain zapewnia pełną przejrzystość, ponieważ wszystkie transakcje są publicznie dostępne i widoczne dla wszystkich uczestników sieci. Każdy węzeł posiada kopię całego łańcucha bloków. Korzyści. Audytowalność, możliwość audytowania historii transakcji i działania systemu w celu zapewnienia zgodności i przejrzystości. Zaufanie, przejrzystość pomaga w budowaniu zaufania wśród użytkowników, ponieważ każda transakcja jest widoczna i możliwa do zweryfikowania. Wyzwania. Prywatność. Pełna przejrzystość może kolidować z potrzebą ochrony prywatności użytkowników, szczególnie w kontekście danych osobowych i finansowych. Zarządzanie danymi. Chociaż dane są transparentne, zarządzanie dużą ilością danych i zapewnienie ich ochrony mogą być wyzwaniem. Ten rozdział dostarcza szczegółowych informacji na temat kluczowych cech technologii blockchain, które są niezbędne do zrozumienia jej potencjału i wyzwań. Blockchain. Jak zarabiać na technologii przyszłości? Rozdział 1. Wprowadzenie do blockchain. Rozdział 1.2. Kluczowe cechy technologii blockchain.